Cześć, z tej strony Karolina i witam się z Wami w kolejnym odcinku serii Polecenie na życzenie, kiedy polecam Wam książki z motywem, bohaterem, z jakąś cechą szczególną, które Wy chcecie, żeby zostały Wam polecone. Mam oczywiście swoją magiczną listę tutaj, w której sobie zapisałam książki, które właśnie chcecie, żebym Wam poleciła. Dawno nie nagrywałam i nie umiem mówić. I pierwsza książka to jest Dobry wyciskacz łez. Ja myślę, że zawsze jak się pojawiają takie pytania w stylu o książki, które mnie wzruszyły, doprowadziły do łez, przy których płakałam, to ta odpowiedź jest dosyć oczywista, bo zazwyczaj te książki, na których ja płakałam, stają się moimi ulubieńcami. Więc tutaj jakby bez żadnego zdziwienia są całe kroniki Czerwonego Klasztoru, czyli Maresi, Naondel i Listy Maresi. W szczególności Listy Maresi. Ostatnio je czytałam znowu i nie chcielibyście mnie widzieć po prostu, w jakim stanie byłam. A druga książka to oczywiście Gdyby ocean nosił twoje imię. Książka, w której będzie przyjaźń damsko-męska. Myślę, że tutaj się nada doskonale Radio Silence od Alice Oseman. Ładna okładka, ale treść słaba. To jest kolejne wyzwanie i ja od razu pomyślałam o książce, która właśnie ta okładka przykuła mój wzrok. Natomiast treść mnie bardzo jakoś tak rozczarowała i to było Dark and Deepest Red. Ja nawet już nie mam tej książki ze sobą, bo ją sprzedałam. Mam nadzieję, że komuś spodoba się bardziej niż mi, ale dla mnie to jest po prostu bardzo dobry pomysł, natomiast niewykorzystany potencjał. Książka, która ma zwierzę na okładce. No to myślę, że Pax z lisem na okładce. Potem sobie jeszcze myślałam o innych książkach, które mają właśnie jakieś zwierzę na okładce, ale nie wiem. Nie wiem, czy mam coś takiego, co czytałam, albo nawet czego nie... A wiem! To ma zwierzęta na okładce, to jest Woven in Moonlight i ma kilka zwierząt na okładce, ale jej jeszcze nie czytałam, więc jakby ciężko mi ją polecić. Książka, w stosunku do której miałaś mieszane uczucia. No to na pewno Sztuka kobiecości, która w swoich pierwszych rozdziałach mnie absolutnie zachwyciła, bo w świetny, przystępny sposób opowiadała o kobiecości jakby ogólnie, o konieczności wizyt u ginekologa, dlaczego to jest takie ważne, dlaczego nie należy niczego lekceważyć, o badaniach hormonalnych, więc to było naprawdę bardzo, bardzo ciekawe i bardzo merytoryczne. Natomiast później w tej książce zaczęły się dziać jakieś takie dziwne rzeczy, których ja bym nie chciała, żeby one się działy, bo autorka, do czego oczywiście ma pełne prawo, zaczęła wyrażać swoją opinię i no, mi ta opinia całkowicie nie grała z moją opinią.
I wydaje mi się, że momentami, kiedy autorka sama próbowała walczyć z jakimś stereotypem, to potem powtarzała ten stereotyp. Na przykład mówienie, że mężczyznom trzeba wszystko mówić prosto, bo inaczej nie zrozumieją, a kobiety zawsze muszą jakby wymyślać i za bardzo wszystko ubarwiać i mężczyźni przez to nie rozumieją i jest brak komunikacji. Kurde, to jest trochę seksistowskie, nie uważacie? Więc tak, to jest zdecydowanie książka, której ja nie skończyłam, która według mnie mimo ogromnej takiej merytorycznej wiedzy gdzieś tam za bardzo stała się taka oparta na opiniach. I jeśli ktoś się zgadza z tymi opiniami, to spoko, nie będzie miał tego problemu. No natomiast mnie to mocno gryzło. Książka, która pozwoli mi się wczuć w klimat wakacji. I tu są jakby dwa inne zagadnienia. Książki, które mi się kojarzą z wakacjami i książki, które zawierają motyw, który pozwoli się wczuć w wakacje. Więc jeśli chodzi o książki, które na przykład mi się kojarzą z wakacjami, to przede wszystkim z wakacjami w Grecji, do której niestety w tym roku nie pojedziemy, czyli Maresi i The Paper and Heart Society. Te książki mi się tak kojarzą z takim właśnie wspaniałym czasem na plaży. Maresi, jakby ta wyspa Menos, to jest dla mnie w 100% Grecja. W dodatku ta książka, ten motyw wyspy tylko dla kobiet jest inspirowany właśnie grecką wyspą, której nazwy nie pamiętam, gdzie jest chyba klasztor, gdzie mogą przebywać tylko i wyłącznie mężczyźni, więc tu mamy takie odwrócone role. I jak ja czytam Maresi, to ja widzę Grecję, widzę te oliwki, widzę te cytryny, widzę jakby To jest totalnie coś, co mi się kojarzy. No i właśnie The Paper and Heart Society, które czytałam na plaży i które jest tak przyjemną książką, od której się po prostu oderwiecie od całej rzeczywistości. Natomiast jeśli chodzi o książki, które gdzieś tam mają motyw taki około wakacyjny, no to na pewno Love from A to Z, bo nasza główna bohaterka wyjeżdża na przerwę wiosenną, to spring break, do swojej ciotki. Później mamy Wanderlust, które teraz czytam i dzieje się podczas wakacji, kiedy nasza główna bohaterka, która mieszka w Ameryce, staje się jakby przewodniczką grupy, która podróżuje po Europie. I z takich książek około morskich, no to mamy jeszcze Córkę Króla Piratów. Kolejna kategoria to bohater, który jest lekarzem. I tu mam zupełnie dwie inne książki, bo na pierwszy rzut leci Będzie bolało. Jest to taka autobiograficzna książka od właśnie mężczyzny, który przez wiele lat wykonywał zawód lekarza, był lekarzem. I to są jego wspomnienia z tego czasu, jakby taki jego dziennik. Często śmieszny, często smutny i przerażający i pozostawiający człowieka w takiej bezsilności. A druga książka to Znachor.
Film chyba, myślę, każdy widział oprócz mnie. Nigdy nie oglądałam Znachora w całości. Ale tak, książka jest absolutnie wspaniała i jest bardzo fajnie napisana, bardzo fajnie. Nie lubię używać słowa fajnie. Fajnie nie ma żadnej cechy. Fajnie to wiecie co. Fajną możecie mieć koszulkę, a nie napisane fajnie. Jest napisane w taki sposób, że nie odczuwa się tego, że ta książka nie została napisana współcześnie. Czyta się ją bardzo dobrze i ja ją bardzo, bardzo, bardzo Wam polecam, bo była moim ulubieńcem chyba w 2017 albo 2018 roku. Tutaj dostałam takie zagadkowe określenie, bo wiadomość brzmiała inna rasa. I nie wiem, czy chodzi o inną rasę, na przykład, nie wiem, o kosmitów, czy o inną rasę w znaczeniu na przykład innego koloru skóry. Więc przyjmijmy to drugie tłumaczenie, że to jest po prostu ktoś, kto ma inny kolor skóry niż na przykład ja. Jest to The Hate U Give, książka, która opowiada o czarnoskórej dziewczynie, która no, nie jest jej najłatwiej ze względu na to, że traci swojego najlepszego przyjaciela, który zostaje zabity przez policjanta. Tak zupełnie, wiecie, bez powodu, jedynym powodem był właśnie jego kolor skóry. I kolejna kwestia to jest Dziewczyna z Kombini, książka, która dzieje się w Japonii. Książka, o której będę myśleć po przeczytaniu dniami i nocami. I jakby mi się ciężko ustosunkować do takich stwierdzeń, bo nie wiem, jaki macie gust, nie wiem, co czytacie, więc powiem wam o książkach, po których ja nie mogłam spać dniami i nocami, czyli o której nie mogłam przestać myśleć dniami i nocami. Właśnie mi zachodzi słońce, więc jest ciemniej, a nie ustawiam lampy, brawo. Więc na pewno tak. Sadie, Where the Forest Meets the Stars, Laura Dean Keeps Breaking Up With Me, Testamenty, Kochane Równanie Profesora i Daisy Jones and the Six, która będzie miała polską premierę już niedługo. Kolejna kwestia to jest książka, w której jest motyw toksycznej relacji dziecka z rodzicem, bądź toksycznej rodziny w ogóle. No to Sadie, tutaj jest toksyczna relacja z matką. Wielka samotność, gdzie tą toksyczną osobą, można powiedzieć, jest ojciec. Maresi, toksyczna relacja z ojcem, ale nie naszej głównej bohaterki. I The Poet X, kiedy taką toksyczność powoduje matka naszej głównej bohaterki. Mamy też oczywiście Asking for It i A Woman is No Man. Teraz przechodzimy na chwilę do książki, raczej do książek, które mają określone cechy okładki. I mamy książkę o najbardziej estetycznej okładce. Jednym z takich moich ulubieńców jest The Little Mermaid and Other Fairy Tales Hansa Christiana Andersena. To jest wydanie Barnes & Noble, które jest przepiękne. I mam też The Puffin in Bloom Mini Collection. I tutaj jest Heidi, Mała Księżniczka i Ania z Zielonego Wzgórza, które wyglądają tak. To są takie maleńkie wersje, które czyta się w taki sposób.
Czyli nie jakby klasycznie, ale w odwróconą stronę. I są absolutnie przepiękne. Kolejne polecenie to jest książka z różową okładką, która mi się podobała. No to tutaj muszę wymienić oczywiście Laura Dean Keeps Breaking Up With Me, All American Muslim Girl, o której jest troszkę za cicho, za mało w ogóle chyba mówi o tej książce, a naprawdę mi się podobała i myślę, że jeśli interesuje Was taka tematyka, to powinniście ją przeczytać, bo jest po pierwsze rozrywkowa, ale też wartościowa i ważna. Kolejna książka pisana wersami to Other Words for Home. Następna kategoria to komiks z najpiękniejszą kreską, według Ciebie oczywiście, czyli według mnie, tak. U mnie to jest Sheets. Uwielbiam kolorystykę, po prostu dla mnie to jest coś wspaniałego, wspaniałego, wspaniałego. Jest, no, bardzo to trafia po prostu w mój gust. Ale druga książka, druga powieść graficzna, która przyszła do mnie akurat chwilę po Comicstonie, to The Handmaid's Tale Graphic Novel, czyli po prostu wersja graficzna powieści podręcznej. I ta kreska tutaj, o, tylko muszę ją otworzyć, to jest coś wspaniałego. W ogóle ta historia cała jest wspaniała właśnie w wersji graficznej, bo bardzo dobrze oddaje całą ideę opowieści podręcznej tego świata Gileadu. No a dodatkowo ta kreska i kolorystyka to jest coś w punkt w 100% dla mnie. I mamy teraz ostatnie trzy kategorie. Pierwsza z nich to antagonista, który kradnie całą scenę. No to myślę, że to jest oczywiście Seto, czyli Urszula z książki Pod taflą Louise O'Neill, gdzie tak naprawdę to ona jest najlepszą bohaterką całej książki i właśnie kradnie całą scenę. Później mamy relacje między rodzeństwem jako coś bardzo ważnego. No to oczywiście Bracia Lwie Serce, jakby moje serce jest w tym momencie złamane. Listy Maresji. Ja przepraszam, że ja wam tak truję o tych listach Maresji, ale to jest moja ulubiona książka. I ja wiem, że później dostaję komentarze, czy ja nie czytam innych książek i czemu ciągle mówię o tym samym. Dlatego, że te książki w jakiś sposób mnie utworzyły. I są dla mnie cholernie ważne, więc będę o nich mówić, dopóki... Nie wiem, do kiedy. Do zawsze będę o nich mówić, bo są dla mnie cholernie istotne. I The Poet X, kiedy ta relacja pomiędzy siostrą a bratem tutaj ma bardzo dużą rolę i też jeśli będziecie czytać właśnie The Poet X, zwróćcie uwagę, jak jest traktowana siostra, nasza główna bohaterka, Sayomara i jej brat. Ostatnia kategoria, Jest czymś, gdzie to nie będzie moje polecenie, bo jest to reportaż o zwierzętach. I jedyne, co mi przyszło na myśl, to jest Zły Wilk, gdzie punktem wyjścia jest właśnie zabicie trenerki przez wilki, którymi ona się opiekowała, ale to jest jakby taki punkt zapalny do całej dyskusji o naturze i człowieku i przyrodzie, środowisku ogólnie. Mogę się mylić, bo tego nie czytałam, ale tak wynika z opinii osób, które właśnie Złego Wilka mają już za sobą. Będzie mi bardzo miło, jeśli napiszecie, jakie książki z przyjaźnią damsko-męską, a także te, które idealnie nadadzą się na wakacje, jakby pozwolą się wczuć w ten wakacyjny klimat, polecacie i że te polecenia Wam się podobały. Jeśli czytaliście coś z książek, o których mówiłam, to dajcie znać w komentarzu, jaka jest Wasza opinia i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia, cześć!